Gdziekolwiek jest i cokolwiek robi, myśli tylko o mnie. Jestem jego pierwszą myślą rano i ostatnią, zanim zaśnie. I każdą inną w ciągu dnia i nocy. Jestem narkotykiem, który on z własnej woli zażywa i nigdy nie przestanie. On ma obsesję na moim punkcie. On myśli o mnie właśnie teraz. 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 Jak pole magnetyczne, przyciągany do mnie. Grawituje w moją stronę. Tej siły nie można zatrzymać. Jestem jedyną kobietą, której pragnie. Jestem w jego myślach, sercu, planach. Wymazałam jego przeszłość. Żadnych imion, żadnych twarzy. Jestem tylko ja. Jedyny obiekt jego pożądania. Totalny fakt. Gdziekolwiek jest i cokolwiek robi, myśli tylko o mnie. Jestem jego pierwszą myślą rano i ostatnią, zanim zaśnie. I każdą inną w ciągu dnia i nocy. Jestem narkotykiem, który on z własnej woli zażywa i nigdy nie przestanie. On ma obsesję na moim punkcie. On myśli o mnie właśnie teraz. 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 Jak pole magnetyczne, przyciągany do mnie. Grawituje w moją stronę. Tej siły nie można zatrzymać. Jestem jedyną kobietą, której pragnie. Jestem w jego myślach, sercu, planach. Wymazałam jego przeszłość. Żadnych imion, żadnych twarzy. Jestem tylko ja. Jedyny obiekt jego pożądania. Totalny fakt. Gdziekolwiek jest i cokolwiek robi, myśli tylko o mnie. Jestem jego pierwszą myślą rano i ostatnią, zanim zaśnie. I każdą inną w ciągu dnia i nocy. Jestem narkotykiem, który on z własnej woli zażywa i nigdy nie przestanie. On ma obsesję na moim punkcie. On myśli o mnie właśnie teraz. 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 Jak pole magnetyczne, przyciągany do mnie. Grawituje w moją stronę. Tej siły nie można zatrzymać. Jestem jedyną kobietą, której pragnie. Jestem w jego myślach, sercu, planach. Wymazałam jego przeszłość. Żadnych imion, żadnych twarzy. Jestem tylko ja. Jedyny obiekt jego pożądania. Totalny fakt. Gdziekolwiek jest i cokolwiek robi, myśli tylko o mnie. Jestem jego pierwszą myślą rano i ostatnią, zanim zaśnie. I każdą inną w ciągu dnia i nocy. Jestem narkotykiem, który on z własnej woli zażywa i nigdy nie przestanie. On ma obsesję na moim punkcie. On myśli o mnie właśnie teraz. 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 Jak pole magnetyczne, przyciągany do mnie. Grawituje w moją stronę. Tej siły nie można zatrzymać. Jestem jedyną kobietą, której pragnie. Jestem w jego myślach, sercu, planach. Wymazałam jego przeszłość. Żadnych imion, żadnych twarzy. Jestem tylko ja. Jedyny obiekt jego pożądania. Totalny fakt.
Gdziekolwiek jest i cokolwiek robi, myśli tylko o mnie. Jestem jego pierwszą myślą rano i ostatnią, zanim zaśnie. I każdą inną w ciągu dnia i nocy. Jestem narkotykiem, który on z własnej woli zażywa i nigdy nie przestanie. On ma obsesję na moim punkcie. On myśli o mnie właśnie teraz. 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 Jak pole magnetyczne, przyciągany do mnie, grawituje w moją stronę. Tej siły nie można zatrzymać. Jestem jedyną kobietą, której pragnie. Jestem w jego myślach, sercu, planach. Wymazałam jego przeszłość. Żadnych imion, żadnych twarzy. Jestem tylko ja. Jedyny obiekt jego pożądania. Totalny fakt. Gdziekolwiek jest i cokolwiek robi, myśli tylko o mnie. Jestem jego pierwszą myślą rano i ostatnią, zanim zaśnie. I każdą inną w ciągu dnia i nocy. Jestem narkotykiem, który on z własnej woli zażywa i nigdy nie przestanie. On ma obsesję na moim punkcie. On myśli o mnie właśnie teraz. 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 Jak pole magnetyczne, przyciągany do mnie, grawituje w moją stronę. Tej siły nie można zatrzymać. Jestem jedyną kobietą, której pragnie. Jestem w jego myślach, sercu, planach. Wymazałam jego przeszłość. Żadnych imion, żadnych twarzy. Jestem tylko ja. Jedyny obiekt jego pożądania. Totalny fakt. Gdziekolwiek jest i cokolwiek robi, myśli tylko o mnie. Jestem jego pierwszą myślą rano i ostatnią, zanim zaśnie. I każdą inną w ciągu dnia i nocy. Jestem narkotykiem, który on z własnej woli zażywa i nigdy nie przestanie. On ma obsesję na moim punkcie. On myśli o mnie właśnie teraz. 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 Jak pole magnetyczne, przyciągany do mnie, grawituje w moją stronę. Tej siły nie można zatrzymać. Jestem jedyną kobietą, której pragnie. Jestem w jego myślach, sercu, planach. Wymazałam jego przeszłość. Żadnych imion, żadnych twarzy. Jestem tylko ja. Jedyny obiekt jego pożądania. Totalny fakt.